Słońce horyzont na sznurku ciągnie w dół. Staję się potworem, bo wtedy czuję, że choć jestem, tak naprawdę nie ma mnie.
Mi się bardzo podobało, bardzo się cieszę, że mogłam właśnie pomóc tutaj niesłyszącym i troszkę jednak wziąć udział w całym tym wydarzeniu, bo było naprawdę ekstra.
Znaczy pierwsza rzecz to zdecydowanie lepiej na tle muzyki słyszałem głos Dawida, czyli właśnie wokalisty, tak? I to jest pierwsza pomoc i to jest zasługa pętli indukcyjnej.
Ta pętla bardzo dużo pomogła, bo faktycznie pomogła mi usłyszeć wyrazy i usłyszeć, co naprawdę śpiewa, bo faktycznie mógłbym to zrobić w domu, odrobić pracę domową i wiedzieć, że o tym śpiewa, ale to jest super, żeby na żywo od razu na bieżąco słyszeć te słowa i wiedzieć i móc się śpiewać razem z autorem.
Było cudownie, dlatego że słyszałam dużo więcej dźwięków niż normalnie. Słyszałam dobrze gitarę elektryczną, skrzypce, dzwoneczki. Rozumiałam też, co mówił Dawid między piosenkami.
Bardzo mi się podobało, pętla, że tak powiem, zdała swoje zadanie, więc słyszałam bardzo dobrze, nawet przy dwóch piosenkach słyszałam słowa. Więc jak na pierwszy koncert to było super.
Na pewno było to dla mnie takie przypomnienie powrotu do młodości, kiedy na koncertach bywałem. Myślę, że ta muzyka to jest takie coś, co łączy pokolenia, nie? Taki pomost między pokoleniami.